Witamy w Bezdomce osiemnaście, na moje szesnaste urodziny, bez zbędnego pierdolenia. Zaczynamy. A co to jest? Konsola Team X Jowisz, ma aż trzydzieści trzy bity, napęd na płyty C D ROMO, a i płyta z sanicem za darmo, za siedemdziesiąt emeraldów z Minecrafta. Szodododododoganto zajebiaszczy shotgun masz dziewięć love, rozwali wewiora, kojota, słonia, a nawet i teściową, za jedyne sto emeraldów. Poleca rocznikarski anarchista, ekipa Boy Color, jakość gorsza niż filmik nagrany starą Nokią, Made in Radom lub Random, X T, kolorowy ekran, kart z Moemon Puzzle Challenge za Friko, Mini Mikey Freeze polecają, za trzydzieści pięć emeraldów baby, mydło slash roter, nichoj nie wie, czy to mydło, czy roter, bądź zawsze w zasięgu sieci, kontaktuj się ze znajomymi lub wrogami bez limitu motherfuckers, taniej niż w dildo, za pięćdziesiąt tysięcy groszów pekińskich, gra na Remaster Station pięć, bo oto jest G T A Advance Remastered, kolejny remaster remasterów, ale gra to gra, rewelacyjna gra F osiem K, rozrywka na pięć minut, za chuj wie ile chuj wie czego, zeszyty Bogdana Bonera, na Hokomo zwykłe zeszyty do bioli, fizy czy maty, skoro są zeszyty od znanego egzorcysty, epickie jak gry Epic Games, no i epicki jak Edgar czy Bibi zestaw egzorcyzmów gratis. Walaszek poleca na trzy trzysta procent za jedną wodkę skorwolańską za kilogram. Mleko mleko wzmacnia orgazm każdego dnia, za jedyne sześćdziesiąt cztery megabajtów zachodniokoreańskich. Krojona marmelada o smaku Hatsune Michaliny z P R L na wagę. Poczuj smak Michasi na sobie, za cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt siedem wonów uzbekistańskich. Nieskończony generator kobla, a masz go w swoim ciele. Spoiler, za niego kupisz iPhone'a, ale ci i za jedyne czterysta pięćdziesiąt sześć jeńców, to znaczy jenów koreańskich. Thanos Bieloch, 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 Thanos Bieloch. Za jedyne dwieście trzydzieści cztery bilochów Thanosa, żółty pies kostka bolionowa, dodaje śmieszności i smako każdemu obrazkowi. Za jedyne kozy jeździec za metr sześcienny, Wors T V PiS Info, na wszystkie kłamstwa zarówno partii rządzącej, jak i opozycji, na oszustwa każdej partii nieważne czy PiS czy P O, na inne partie też działa.
Chicken jockey.
W zestawie Izak z T V PiS gratis, za jedenaście miliardów złotych Jacka Kurskiego. Różowy zbok z nadwagą maskotka dwadzieścia pięć centymetrów, a to tata świnka, X T X T X T, za to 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 dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Hello Shitty, demoniczny kibel, poleca Natanek, za twoją dupę, wroć korwa, dosze za litr kwadratowy, grosik na szczęście, za dwa zeta, X T D D D D D D D D Jogat Marcinex Rolt, Doritos o smaku majtek anime dziewczynek. Nikomu nie polecamy, ale jak masz ciężki przypadek mango zjebania, to też nie bierz tego, zboczeńco, za miliard wonów japońskich. A teraz przemówi nie Iwona, a sam Marcinex.
Wszyscy kupują w Bezdomce. Smolasty też.